Siemano widzowie, <clears throat> witajcie na adrianmc.pl. Dzisiaj <clears throat> gramy tutaj i oto pan W podłoga Games chce nam dać donate'a. On ma live'a i zapromujemy mu też również TikToka, tylko musi podać nazwę TikToka i go zapromuję. <clears throat> I wtedy możecie wbijać, serdecznie wtedy będę zapraszał. A dzisiaj on chce mi dać donate'a. Okej, Wojtek, ty. Okej, muszę zapamiętać. I później dam w opisie. <clears throat> Więc okej. Dobra. Możesz dać już totem, bo właśnie oto on chce mi dać donate totem. <clears throat> I oto jest najmilszy gracz na serwerze. No, najmilszy. Czy on właśnie na moich oczach poleciał elytrą? Dobra, mój internet trochę nie wyrabia. <clears throat> Ale no w sumie dostałem donate'a od niego, taki właśnie piękny totem. No i to w sumie, widzowie, tyle. Możecie jeszcze zostawić takiego pięknego subika z łapeczką. O taki jak on się wyświetla. I pik, pik i możecie zostawić. Więc zachęcam. Mam szybkie newsy na dziś. Mam villagera z mendingiem, bo przewiozłem. Oj, widzowie. To ja już chyba kończę ten odcinek dzisiaj, bo <clears throat> nic nie porobię. A sami widzicie, że mój internet na to niestety nie pozwala. I wpadajcie <clears throat> na odcinek, który jest z konkursu. <clears throat> I wpadajcie w opis, ja wam tam link do jego kanału, do tego podłoga W podłoga Games, podłoga. No i wtedy jak zostawicie, to macie większe szanse, żeby wygrać sweepa. Jeżeli jeszcze nie widzieli, że można wygrać sweepa, to wpadaj na dzisiejszy odcinek. Nagrywam to 24. Dzisiaj o 8 wleciał odcinek z konkursu. Był shorts, ale niestety coś nie wypaliło mi i komentarze się wyłączyły.
<clears throat> Więc nagrałem odcinek i polecam tam bić, ja wam nie przeszkadzam. I lecicie sobie tam. Nie wiem, gdzie chcecie. I życzę wam miłe 3 dni wolne.